Dobra, czekaj na dzwonek.
Oksi, Oksi, ja ci reklamówkę włożyłam w środku.
Jedziemy.
Wszystko już ogarnęłam, później zadzwonię. Ale ja nie będę zostawiać, bo ja jadę do domu. Pani do mnie ma zadzwonić. Spokojnie.
Szeroko. Nie szarp. Galop, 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 galop.
Delikatniejsza ręka, Maja. Trochę wygląda jak noga. Delikatna ręka. Łóżka, super. Delikatnie, nie trzymaj aż tak. Nie trzymaj, nie trzymaj.
Szeroko. Szerzej do mnie jeszcze.
Delikatniej, Maja.
Lewa na szyję, lewa na szyję. Tak, spokojnie. Usiądź. Galop.
Pomału. Delikatnie. Łagodna ręka. Super. Raz.
Dobrze. Nie umie jeździć. Nie umie jeździć na tym konie. Która następna? Tosia gdzie jest?